Zaczynamy od tego, tak jak wspomniałem, żeby doprowadzić do skorzystania z sakramentu pokuty, bo najczęściej jednak albo są poważne braki w tej dziedzinie, albo trzeba zrewidować, tak jak powiedziałem, to swoje życie sakramentalne, bo z rozmowy wynika, że są takie właśnie zaległości, o, której, o których tutaj już mówiłem. I jeśli ktoś wejdzie już po takim, po takiej spowiedzi generalnej na drogę życia sakramentalnego, miesiąc, dwa, może dłużej, i okazuje się, że wyraźnie jest coś, co nadal mu przeszkadza, utrudnia takie zbliżanie się do Pana Boga, mówię bardzo ogólnie, bo każdy przypadek jest oczywiście inny, to wtedy jest bardzo wyraźne wskazanie na to, żeby podjąć modlitwę egzorcyzmu. Z tym, że w tym momencie mam na myśli przede wszystkim egzorcyzm prosty, czyli taki egzorcyzm, który stosujemy, nazwijmy to tak najprościej, w sytuacji nękania ze strony złego ducha. Natomiast egzorcyzm uroczysty wtedy, kiedy diagnozujemy, że chodzi o opętanie. Czyli częstsze zjawisko, teraz trochę przechodząc do tej drugiej części pytania, jednak dotyczy sytuacji nękania, gdzie tam ludzie w jakiejś mierze, bardziej świadomie lub mniej, jakiś przystęp złemu duchowi do siebie dali. I to jest najczęściej, ja się spotykam raz w tygodniu, mam około dziesięciu osób mniej więcej, bo tak godzinę na, na jedną osobę przeznaczam, żeby jakiś rytm tutaj sobie wyznaczyć. I, i wiele z tych osób zapraszam do skorzystania z takiej modlitwy, bo wydaje mi się, że takiego umocnienia potrzebują. Natomiast jeśli chodzi o egzorcyzm uroczysty, to my, nas jest czterech egzorcystów, mniej więcej to dziewięć lat posługujemy i mniej więcej mamy podobne doświadczenia, że tak, nie wiem, średnio rocznie może byśmy dwie, trzy takie osoby mogli tutaj wskazać, które uznaliśmy, że potrzebują takiej modlitwy, egzorcyzmu uroczystego, ale to nie jest powiedziane, że takich osób w archidiecezji łódzkiej, bo o nią pan zapytał, jest więcej. Wydaje mi się, że zdecydowana większość takich osób w ogóle do nas nie dociera, bo nie widzi potrzeby, bo, bo sobie żyje bez Pana Boga i im tam przynajmniej na razie jeszcze jest dobrze. Więc tutaj to nie jest jakaś diagnoza taka jednoznaczna. Natomiast mówię, w naszym przypadku tak to mniej więcej wygląda, więc można to sobie jakoś skalkulować. I tutaj, kiedy podejmujemy egzorcyzm uroczysty?
No zanim to nastąpi, to oczywiście potrzeba takiej rozmowy, by dociec, czy w ogóle były takie okoliczności w życiu tego człowieka, które no, sugerują jakieś bardzo poważne zaproszenie złego ducha. To jest jakby pierwsze. Musi być tutaj jakaś przyczyna. Jeśli takiej przyczyny nie da się wskazać, to bardziej kierujemy do psychologa, psychiatry, żeby no, tutaj taką drogę pomocy wybrał. Choć nie jest to też jakby jednoznaczne, bo może się okazać, że w tej pierwszej rozmowie nie udało się dojść do źródła, prawda? Ale drugie czy trzecie spotkanie odsłoni jeszcze pewne przestrzenie, które no, nowe światło przynoszą, prawda? Więc mówię o tym, że nie jest to takie proste. Taka diagnoza wymaga czasu, wymaga też konsultacji, tak jak mówię często, z psychiatrą czy z psychologiem. Wymaga przyjrzenia się też ilu, wielu innym okolicznościom, reakcjom pewnym, prawda, na, na to, co dotyczy właśnie sakramentów przede wszystkim. Więc y, nawet jeśli w niektórych sytuacjach nie mamy stuprocentowej pewności, a wydaje się, że chodzi o opętanie, to podejmujemy taką modlitwę i przyglądamy się, co ta modlitwa przynosi. Prawda? Więc również i, i, i takie tutaj sposoby podejmujemy. Jeszcze do, na koniec powiem, że w tym podziale na opętanie i zaburzenia psychiczne też nie jest to takie proste, bo nieraz może być jedno i drugie. Tak jak mówi święty Tomasz z Akwinu, łaska buduje na naturze, niestety zły duch też buduje na naturze. Też wykorzystuje, znaczy buduje, burzy, <laughs> a nie buduje, prawda? Zły duch niszczy. Też wykorzystuje naturę, też wy, wykorzystuje może jakieś zaburzenia, prawda? Jakąś kondycję fizyczną, taką czy inną, czy jakieś zranienia emocjonalne, prawda? Więc nieraz trzeba podjąć tak naprawdę drogę podwójnej terapii, i duchowej, i takiej emocjonalnej, psychicznej, czy psychiatryczne leczenie. Więc tutaj bardzo wiele różnych sytuacji może mieć miejsce i, i każdy, mówię, przypadek jest jednak inny.